Witajcie w przeglądzie pytań z egzaminu na prawo jazdy i dzisiaj będą tylko dwa pytania, bo wydaje mi się, że tylko <laughs> dwa pytania wystarczą. No a w tych pytaniach będzie znak, który niektórzy interpretują jako znak, który ostrzega nas o tym, że zbliżamy się do przejścia dla pieszych, a tak naprawdę nie zbliżamy się do przejścia dla pieszych, widząc ten znak. Więc mam nadzieję, że po zobaczeniu tego filmu już tego znaku mylić nie będziecie. No i na początek oczywiście jeszcze klasyczek, czyli zapraszam Was wcześniej do opisu filmu. Tam znajdziecie link do strony super prawo jazdy kropka p l, z której pochodzą te pytania. W opisie znajdziecie również link do strony G dwa A, gdzie możecie nabyć tańsze klucze do gier komputerowych. No i w opisie znajdziecie również link do mojej strony, na której znajdziecie moje wykłady teoretyczne, które pomogą Wam oczywiście w przygotowaniu się do całości egzaminu. Natomiast przechodząc już do tematu. Jeżeli chodzi o ten znak, to ten znak oznacza, że znak dzieci ostrzega o miejscu na drodze szczególnie uczęszczanym przez dzieci lub o bliskość takiego miejsca. Czyli ten znak nie ostrzega nas o tym, że zbliżamy się do przejścia dla pieszych, bo o tym, że zbliżamy się do przejścia dla pieszych, ostrzega nas ten znak, który tutaj widzicie. No i mamy pierwsze pytanie. Pytanie brzmi tak. Czy w tej sytuacji jesteś ostrzegany, że zbliżasz się do przejścia dla pieszych? Oczywiście odpowiedź na to pytanie brzmi nie, bo ten znak nie ostrzega nas o przejściu dla pieszych. No i mamy pytanie drugie, które brzmi tak. Czy widoczne znaki ostrzegają o zbliżaniu się do przejścia dla pieszych? No i znowu odpowiedź brzmi oczywiście, że nie, bo żaden z tych znaków nie ostrzega nas o tym, że do tego przejścia się zbliżamy. Także tyle z mojej strony. Na koniec jeszcze raz zapraszam do opisu filmu i życzę Wam zdanego egzaminu za pierwszym razem.